Więc będę śpiewał i dążył do kresu, ożywię ogień, jeśli jest w iskierce.
Tak Egipcjanin w liście z aloesu obwija zwiędłe umarłego serce. Juliusz Słowacki, Kordian.
W programie Kordialnie zapraszamy na narodowe czytania.
Kordian Juliusza Słowackiego pojawił się w Równem na ustach uczestników Narodowego Czytania. Przedsięwzięcie zorganizowano po raz kolejny, bo stało się ono już tradycją naszego miasta.
Patrzę na kwiatów skonanie i zdaje mi się, że wie wiatr rozwiewa. Cicho słyszę po łąkach trzód błędnych wolanie. Boże, zdejmij z mego serca jaskółczy niepokój.
Pan Władysław Bagiński, prezes Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Władysława Reymonta i główny organizator dzisiejszego wydarzenia.
Panie Władysławie, od czego zaczęła się ta tradycja takich narodowych czytań?
Akcja Narodowe Czytania powstała w dwa tysiące dwunastym roku z inicjatywy prezydenta Komorowskiego i to te pierwsze edycje nie uczestniczyliśmy, a w dwa tysiące piętnastym roku tam obejrzałem w internecie, że to taka akcja po całym świecie, tam wśród Polonii i pomyślałem, dlaczego nie dołączyć się do tej akcji.
Panie Władysławie, a to wydarzenie jest organizowane przez parę prezydencką i to jest ich inicjatywa. A proszę powiedzieć, czy para rówieńska, czyli pan i zawsze z pomocą pana żony,
Słynna para polonijna w Równem.
tak, czy wy też organizujecie w domu takie rodzinne, polskie, narodowe czytania?
No wiadomo, że organizujemy. <laughs> Jeżeli jak Marta była nasza młodsza córka, to jakieś takie zabawy ciekawe, czy jakieś tam coś tam zaśpiewać polską piosenkę, czy jakiś wiersz, no to tak.
I tak właśnie żyją polskie rodziny w Równem. I do tego również Was zachęcamy. Dziękujemy. Dziękuję. Pani doktor, na dzisiejszym y, czytaniu Kordiana byli obecni oczywiste, to jest w większości Polacy, ale czy ten utwór y, byłby ciekawy dla Ukraińców i dlaczego?
Однозначно, зважаючи на те, що Юліуш Словацький є нашим земляком, він є уродженцем Кременця. Тобто ми повинні розуміти, що писали наші земляки і як вони бачили історичні події надскладні для Польщі І надскладні для українців, бо вони теж жили на тих теренах. Як сьогодні ми сприймаємо ці події, сприймаємо боротьбу поляків за свою незалежність? Сьогодні Україна теж стоїть на шляху боротьби, і тому нам це дуже добре відгукується. Як тодішнє населення сприймало ці події і як ми сьогодні сприймаємо наступ Росії на наші території. І Словацький є надзвичайно актуальним, коли б ми його не чекали, бо це про нас, про нашу боротьбу і про боротьбу наших сусідів. І для мене він є актуальним завжди, і це найкращий твір Словацького, який ми можемо сьогодні читати. І українською мовою в тому числі.
I do czytania Kordiana zachęcamy również naszych ukraińskich przyjaciół. Przeczytajcie.
I wnet tymże samym torem dwór za królem, lud za dworem powkładali szkła na oczy.
I na jedną zrobię nogę, czyli raczej na łap dwoje. To na zimę.
A z nami teraz jest Nazar Melnyk, aktywny czytelnik dzisiejszego wydarzenia.
Nazar, powiedz, czy dużo w szkole każą wam czytać i czy ty to lubisz?
E, na pewno tak. W szkole czytamy bardzo dużo teksty. Na lekcjach literatury czytamy fragmenty, ale kiedy upodobałem teksty, to szukam ory- oryginalnej teksty.
Jak byś ich, jak byś ich zareklamował czytanie?
A.
Dołączyć.
Myślę, że teraz wszyscy uczniowie nie, nie lubią czytać, no kiedy czytasz książki, to to inter, interes...
Interesuje się, angażuje się tym, tak?
Mhm.
I
Tak, i trochę myślisz.
A, i trochę jednak zaczynasz myśleć.
pojawiają się nowe pomysły.
Mhm.
<laughs>
Mhm.
I tak czytanie zareklamował Nazar Melnik.
Dziękujemy.
Pani Swietlana Gemberg, członkini Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Władysława Reymonta, która jest organizatorem dzisiejszego Narodowego Czytania u nas w mieście.
Pani Swietlano, w jakim celu Pani wzięła udział w tym wydarzeniu i przyszła dzisiaj na to czytanie?
Tak. No najpierw to dla mnie już nie pierwsze czytanie, jest kolejne i ja zawsze czekam na, na te czytanie, bo chcę, zawsze chcę dotknąć się do, do tej historii, do tego słowa naszych wybitnych takich
Pisarze.
pisarzy, tak. I zawsze otrzymam po prostu takie dotknięcie do mojej duszy. I to jest dla mnie Wielka nasłoda.
Mhm. Pomysły, dlaczego Juliusz Słowacki wybrał takie imię e, Kordian? Może ma pani jakieś pomysły?
Pewne, że tak.
Mhm.
Kordian to serce. I ten utwór dotyka serca ludzkiego i naprawdę, że dotyka.
Tak, tak, w tym utworze.
Czytając, dotykamy serca. Z panią Swietlaną widzimy się na pewno za rok.
A może częściej?
A może i szybciej.
<laughs>
Gdzie gwiazda Kordiana? Jak się nazywa?
Przyszłość.
W której stronie nieba?
O nie wiem, nie wiem, jest to gwiazda obłąkana. Co dnia ją trzeba tracić, co dnia szukać trzeba.
A my teraz jesteśmy z konsulem Konsulatu Generalnego w Łucku, panem Markiem Wojciechowskim.
Panie konsulu, zapytam wprost. W szkole pan czytał streszczenia czy książki całe?
Na początku było streszczenie, bo lektura była bardzo trudna i nie ukrywam, że gdyby nie ówczesna moja pani profesor, chyba byśmy nie zrozumieli tego utworu do końca. Z czasem już jako dorosły człowiek oczywiście przeczytałem Kordiana w całości i dalej uważam, że to jest trudny utwór i trzeba znać historię, trzeba znać realie, żeby go zrozumieć.
Bo my czytamy przecież teraz Kordiana za granicą i być może on dociera też dla, do obcokrajowców. Pytanie, czego obcokrajowcy mogą się dowiedzieć z tej lektury?
Przekaz myślę, że jest uniwersalny. Chodzi o ten patriotyzm, o to, żebyśmy wszyscy rozumieli, że niepodległość, wolność nie zostały nam dane na zawsze, że musimy o nie dbać, musimy, musimy o nie walczyć, musimy o tym pamiętać. To jest, to jest bardzo ważne.
Kordian pochodzi od słowa serce, które dziś połączyło wszystkich miłośników czytania. Czytelników i widzów nie zabrakło, dlatego narodowe czytanie było w tym roku wyjątkowo kordialne.
Kiedy myśl słowa tajemną odgadnie, w ten czas odpowiedź będzie w sercu na dnie.
Juliusz Słowacki, Kordian. Następne narodowe czytanie już za rok.
Z wami w odcinku Kordialnie byli czytelniczka Ewa Mańkowska
I czytelnik Witalij Lesniak.